No i w międzyczasie Niewiecki załatwił z tym konserwatorem wojewódzkim, załatwił sprawę Lednogóry. Bo mu wytłumaczył mu tam, o co chodzi, że my możemy pod wodą coś tam znaleźć. Skąd oni wiedzieli, człowieku, to ja nie wiem. Ja mam książkę Ostrów Lednicki, napisaną w 1935 roku przez proboszcza tamtejszego z Dziekanowic, który opisał historię wyspy, całego Ostrowa i mówi o tym wyraźnie w tej książce, że tam był most, który łączył wyspę z jednej strony i z drugiej strony, że to było zbudowane w czasach, kiedy Chrobry zapraszał tego Ottona i tak dalej, i tak dalej. No, że potem zostało spalone przez tym 1038 roku przez tego Brzetysława, no to już to wiadomo. Ale ten ksiądz wspomina o tym, że tam ten most był, że rybacy nie mogą na środku jeziora łapać, bo haczą im się o co, no wiadomo co. No więc nomen omen, pojechała piątka, między innymi tam Petarz, Wasilewski, Niewiecki, tam jeszcze kilku pojechało do jednego tam tygodnia pojechali do Lednogóry, a ja nie mogłem przyjechać wcześniej, motocyklem przyjechałem dzień czy 2 dni później. No i jak przyjeżdżam, motocykl mi przewieźli na wyspę, bo tam się przewoziło, myśmy mieszkali na wyspie. Przesadzili mnie na tą łódkę, motocykl mi pomogli wstawić, pojechaliśmy na wyspę, mam nawet gdzieś zdjęcia z tego pobytu wtedy. No i co? Ja przyjechałem na wyspę, tam tylko dwaj taki panowie z archeologii, dwaj panowie z Gniezna, z Muzeum Archeologicznego byli, którzy tam coś robili, taki Antoś był jeszcze, nie pamiętam, jakiś tam dwóch. No i ja mówię, co tu można zrobić? No oni mówią, no nic, oni pojechali gdzieś do miasta, czy do Gniezna, czy coś, żeby coś kupić. A ja mówię, no to wiecie co, to ja może pójdę na ryby. Ubrałem się w skafander, wlazłem do wody i człowieku, i znalazłem pierwszy pal. A pytam się, czego oni szukają. No bo to ma być most. Most, most. No most to dobrze powiedziane, nie? Ale tu trzeba zobaczyć, gdzie to jest. I ponieważ znalazłem to mówię, jak to zaznaczyć teraz? Wziąłem tak, namotałem olbrzymi taki kłąb trzciny, zawiązałem na supełek. Tak, wiesz, na supełek to wielko, jak się wiąże snopy. Zawiązałem trzcinę, postawiłem. No i okazało się, że jest. No się ucieszyli, no przyjechałeś, no tego, jak chłopcy przyjechali, to okazało się, coś jest. No to wszyscy polecieli, wszyscy pojechali zobaczyć, nie? Poszli zobaczyć, co to jest. Ale pan konserwator wojewódzki, taka figa, nie wierzył w to, że coś takiego może być. Musieliśmy go ubrać, gnoja, w ciuch i wydusić pod wodę w aparacie, wdusić pod wodę, żeby to mógł namacalnie zobaczyć, nie? No zobaczył, uwierzył. No i wiesz co, potem jak on opowiadał, co on widział, to, a był pod wodą z 15 sekund, no więcej nie mógł być. A jak opowiadał, zresztą też nie żyje, jak opowiadał, co on widział, bo słyszała to, co opowiadał, on to słyszała Ciołkowiakowa, Ela. I <laughs> mówi, że wierzyć się nie chciało, co ten człowiek opowiadał, co on tam widział. On mówi, no z 15 sekund, wiesz, więcej nie był, nie? Bo tyle, co go wdeptałem w wodę, żeby do pyskiem dotarł do tego, no to było na głębokości, ja wiem, 2,5 metra, no nie wyżej. Spod wody taki pal i taka cieniutka igła ciemna z tego sterczała. Znaczy sam rdzeń <clears throat> pnia. To jeszcze zresztą to złamał. <clears throat> No ale już uwierzył. Jak ja zacząłem tam grzebać, to się okazało, że tych pali wszędzie jest pełno. Zszedłem w dół, no mówię, no most, w ogóle nie ma o czym gadać. Potem poszliśmy na drugą stronę wyspy, szukaliśmy drugiego mostu, znaleźliśmy drugi most, znaczy ten krótszy, bo myśmy byli na tak zwanym na długim, a potem byliśmy na krótkim, bo to jest, wyspa nie leży po środku, tylko tak w 1/3 mniej więcej jeziora i mniej więcej 2/3. I na tym krótkim znaleźliśmy też, no i szukaliśmy, zaczęliśmy szukać. No i most znaleziony, znalazł, Szelążek był, widzisz, o, Szelążek znalazł ten hełm, marchewa, tam zaczęliśmy grzebać, no tego siego, no i sensacja. Potem tu masz w gazecie wszystko opisane, bo to Ekspres Poznański pisał. A w następnym roku już pan Łomnicki się już zgodził, że nas zatrudni do tego grzebania w tej wodzie. To był 60 rok, bo to 59, to był 60. I w 60 roku pojechaliśmy, ja pamiętam, że 3000 zł dostałem za robotę. No znaczy tyle samo mniej więcej, co chyba zarabiałem w pracy. No i no taki w pewnym sensie ekwiwalent był, bo tak myśmy sobie jechaliśmy na przykład na stok południowy, także Słońce jak świeciło pod wodą, to było jasno, żeby było widać, co się robi. Nie? Tośmy tam wchodzili, nurkowaliśmy, Bóg wie co, ale od pewnej godziny. A do pewnej godziny to co się posprzątaliśmy, sprzęt, to, tamto, tamto. No i ryby oczywiście, łapały się ryby, a pani archeolog, która była z Gniezna, z chęcią nam gotowała. <laughs> Gotowała nam, gotowała. Robili nam jakieś tam smażone, niesmażone, Bóg wie co, także że mieliśmy naprawdę ulgę w pewnym sensie finansową, no bo słuchaj, jeżeli ja pojechałem z Petaszem do miasta, znaczy do miasta, do Dziekanowic, popłynęliśmy łodzią, po taki kalafior, było nas parę osób, taki kalafior olbrzymi, trochę ziemniaków, zapłaciliśmy jakieś tam grosze i po drodze jeszcze ustrzeliliśmy takiego szczupaka, no to wszyscy mieli jedzenie, nie? A oni zrobili, a myśmy mieli bez kłopotu żarcie, nie? No ale w 60 roku, to się mówię, to już znalazłem to czółno, no głębokość 12 metrów. To chodziło mi o co, że tam mieliśmy takie pływaki do zaznaczania miejsca, gdzie coś jest. No, szukaliśmy tych takich miejsc ciekawszych, nie? No i wiesz co, wszystko cacy, wszystko pięknie, ale jak tu teraz pod wodą zaznaczyć, jak ja w ciemno zupełnie, bo nie wiadomo gdzie jestem, nagle znajduję łódź. No co to może zrobić, żeby zaznaczyć, że to miejsce jest akurat to. Wyciągnąłem taki jakiś pal był olbrzymi, to kawałek pewnie z tego mostu. Wziąłem ten pal i wyciągnąłem go z dna, wywlokłem, potem się utaplałem w tym mule i położyłem na tej łodzi. A ta łódź była całkowicie schowana w mule. No położyłem na tej łodzi i teraz mówię, kurde, jak tu zrobić, żeby to znaleźć z powrotem. Wypłynąłem na górę, pływaczek, mieliśmy <laughs> ode mnie z pracy, od kwasu fluorowodorowego były takie specjalne pojemniki, no praktycznie, nie wiesz, niezatapialne, no bo to jest z jakiegoś bakelitu czy z czegoś tam były zrobione, pomalowane na biało, linki i szpila. No wziąłem coś takiego, poleciałem na dno, szukam, szukam. No i to było w tym gdzieś miejscu, tak, tu. Ale żeby nie ten pal, to bym tego nie znalazł. Wlazłem na ten pal, mówię, oho, to jest tu. Pal zrzuciłem, zaznaczyłem i... No i zaczęło się odgrzebywanie. No jak ten Łomnicki nam kazał to wszystko ze środka wybrać, co było głupizną kompletną. No to my mówimy, no trudno, no trzeba to trzeba. No to zrobiliśmy. Jak się potem okazało, że w tym wiadrze została cała kupa rzeczy, no mówię, ścierwo tego, znaczy szkielet tego psa uwiązany, łyżwy kościane, to były w środku, w tej łodzi, takie fajne, takie z dziurkami do zamocowania, rzemykami, wiesz, że się na tym można było ślizgać.
No i tego, i to czółno potem wydobyć. No też była taka wojna o to wydobycie. Pamiętam, że myśmy się kłócili, prawie byśmy się pobili. Marchewa, Szelążek i ja. O co? O sposób wytargania tego na wierzch. Bo chodziło o to, że najprościej było wziąć, podłożyć pasy, parciane, szerokie pasy, takie meblowe jakieś tam, tak?
Tak.
Na górze zamocowaliśmy deski. Do tych desek były przymocowane te pasy, także obejmowały. To się nasunęło na te w 5 różnych miejscach nasunęło się na to czółno. Do tego przywiązaliśmy liny, a mieliśmy do dyspozycji tylko ten prom, który tam jeszcze do dzisiaj chodzi na Lednogórze. Taki aluminiowy niemiecki ponton wojskowy. Było chyba z 15 albo 20 osób na tym promie. Schodziliśmy na jedną burtę, liny wszystkie naciągaliśmy, mocowaliśmy do tych zamocowań, które są z boku w tym promie i przechodziliśmy na drugą stronę. Wtedy ten prom robił w ten sposób i wyciągał łódź wyżej. I my schodziliśmy prędko na drugą stronę, przeciągnąć znowu te tam o pół metra czy ile. Wyciągnęliśmy go na głębokość gdzieś 3-4 metrów. Podpłynęliśmy już tą łodzią całą pomalutku pod brzeg i zostawiliśmy ją pod brzegiem na wyparowanie, no bo to było przez 1000 lat było na głębokości 12 metrów. Żeby ta woda trochę z niego wyszła, nie? Żeby te ciśnienie żeby zeszło. Potem po paru dniach wyciągnęliśmy go z powrotem, przepłynęliśmy z powrotem dookoła wyspy i przypłynęliśmy na to miejsce, gdzie było to nasze schronisko. Tam wyciągnęliśmy go na wierzch. W podobny sposób, wyciągając coraz to wyżej na powierzchnię, na powierzchnię, na powierzchnię. I mamy takie nawet zdjęcie, jak wyciągamy to czółno na powierzchnię. Strasznie fajne zdjęcie. Tak? W takim było stanie, że myśmy chcieli na tym pływać. W takim było stanie. Choć pod nas my się przejdziemy, no co nam szkodzi, nie? Twarde, ciemne, płaskie co prawda, no ale woda wyszła, wszystko w porządku, no to można by pływać, ale lepiej nie. Potem jeszcze był sposób na wyciągnięcie tego na wierzch, wyciągnęliśmy, no i zaczęła się dopiero, karambol się zaczął wówczas, kiedy przyjechało wojsko, jakimś pontonem to musieli tam gdzieś w zimie to zabierali, już tam nie pamiętam, do Cegielskiego i u Cegielskiego w jakiejś hali było konserwowane przy pomocy ałunu. Beznadziejna, idiotyczna sprawa.
Bo to pani robiła, pani Wojciechowska, taka pani archeolog, która się niby specjalizowała w konserwacji drewna, ale w każdym razie, jak ja potem pojechałem do Londynu, znaczy poleciałem do Londynu i byłem w Londynie i mówiłem o tym, to oni mu się pukali w głowę, no gdzie ałunem, do takich rzeczy, to przecież to trzeba było w plastik schować. To znaczy taką zrobić bryłę, wielką bryłę z plastiku i zalać to wszystko razem. Żeby to zostało w środku. Wtedy by się zachował, przecież ta łódź była taka, a ona jest w tej chwili taka. Nie wiem, czy tam ktoś był, no była taka, no płaska deska, no w ogóle.
W Muzeum Wojska jest.
Nie, nie, ona jest w Lednogórze. W Lednogórze teraz jest. Nie wojska, było wojska.
Tak?
Stało wojska i tam pod spodem stały takie pojemniki z wodą. Nic nie pomagało. Wiem, że jest w Lednogórze. Nie widziałem jej, ale wiem, że jest w Lednogórze. No i znowu była sensacja, bo nam robili zdjęcia, a to, a tamto, a wamto. Bo to był 61 rok, tośmy pojechali jeszcze raz, a wtedy Łomnicki już zaczął robić doktorat na tym naszej robocie i nie za bardzo był skwapliwie się do tego odnosił, żebyśmy coś więcej wyciągali spod wody, nie? No to my to nie, szukaliśmy jakichś dupereli, ale ja wyciągałem całą kupę siekier, włóczni, tych oszczepów, strzemię znalazłem, czy ostrogę, już nie pamiętam, tak, coś takiego. No, mnóstwo różnych takich dupereli. No i na następny rok nam już zabronił. W 62 roku koniec, nie ma. No.